Witam bardzo serdecznie. Dobry start trzysta plus. Jak złożyć wniosek przez internet. Pamiętajmy, potrzebujemy mieć pod ręką PESEL dziecka. Na internecie mamy opcję na przykład złożenie wniosku przez P U E w zusie. Wypróbujmy ten sposób na początek. U góry mamy zaloguj się do P U E i pamiętajmy, aby mieć gdzieś pod ręką login i hasło. Jeżeli nie mamy, to możemy kliknąć przypomnij i wtedy wypełnić e-mail lub S E lub numer telefonu, na który dostaniemy S M S. Ja loguję się przez bankowość internetową. Mamy do wyboru sześć banków. Wybieram Inteligo. W nim mam konto uprawnione do logowania mnie do P U E, ZUS P U E, tak jak pięćset plus i bon pięćset plus. Tak samo trzysta plus możemy tutaj załatwić. Pamiętajmy też, że trzeba mieć dane szkoły, nazwa, adres. Wniosek jest po lewej stronie, opisany elegancko, dobry start. No i możemy go sobie uruchomić albo utworzyć. Mamy tutaj informację, komu przysługuje złożenie wniosku. Jesteśmy rodzicem, wybieramy sobie dziecko i rok szkolny, na który będziemy składać wniosek. Następnie już część danych naszych jest uzupełniona, ale na pewno nie jest uzupełniony numer konta bankowego, na który te trzysta złotych ma nam wpłynąć. W związku z czym, składając wniosek przez P U E w zusie, pamiętajmy, aby mieć numer rachunku bankowego pod ręką. Wypróbujmy teraz przez bankowość internetową mBanku. Zalogujmy się do naszego konta, wklepujemy login, wklepujemy hasło, uwierzytelniamy komputer, <laughs> a również logujemy się na aplikację mobilną i zatwierdzamy. Szukajmy wniosku. Znajdziemy go w zakładce Finanse, pod usługi, nowa usługa. Jest to dosyć głęboko schowane i nie na pierwszym miejscu, lecz dopiero po przeskrolowaniu ekranu gdzieś tutaj w połowie. Dobry start trzysta plus składam. Niestety za karę, że to tak ukryte, to nie składam przez mBank. Wyloguję się i zaloguję przez B N P Paribas Go Online. Bardzo fajne. Login, hasło i od razu jest w usługach wszystkie usługi pięćset plus oraz trzysta plus, dobry start dla ucznia. Pięknie wyjaśnione, kto może złożyć wniosek, co potrzebujemy. Oczywiście odnośnik jest, że możemy też przez ZUS P U E. No ale najważniejsze, że możemy przejść dalej i uzupełnić nasz wniosek. Bardzo dużo danych mamy już uzupełnionych, poza oczywiście danymi dziecka. Dane dziecka są uzupełnione w zusie, a tutaj musimy sobie dopisać. W jednym i w drugim miejscu uzupełniamy nazwę szkoły, adres, miejscowość, kod pocztowy. Jeżeli potrzebujemy mieć jakieś zaświadczenia potwierdzające niepełnosprawność, możemy je załączyć. Jak nie, to dalej i przechodzimy do oświadczeń. Zaznaczamy oczywiście wszystkie oświadczenia są obowiązkowe i pouczenie, że zapoznaliśmy się z wnioskiem. No to nie tak na gębę. Otwórzmy nasz wniosek, który pojawi się tutaj w P D F-ie do pobrania i zweryfikujmy na pewno, czy wniosek do zusu został poprawnie wypełniony. Oczywiście został dobrze wypełniony, jeżeli żeśmy dobrze wpisali dane. Ale to takie drugie sprawdzenie, upewnienie się. Składamy wniosek i otrzymujemy potwierdzenie, że nasz wniosek został złożony, przyjęty, zostanie przekazany do zusu. Od razu na e-maila przyszło potwierdzenie, że wniosek został przekazany do Zakładu Ubezpieczeń Socjalnych, Społecznych. Na razie.